Będzie przez całe święta, bo gdzieś mamy je na horyzoncie już blisko, blisko i to są wolne dni i czy będziemy mogli się cieszyć dobrą pogodą?
Czuję dużą odpowiedzialność <laughs> w tym momencie za to, co powiem.
Szczególnie, że pogoda zmienną jest.
No, otóż to, <laughs> no właśnie. Bardzo nam się będzie zmieniać z dnia na dzień pogoda. Pozostaniemy raczej przy tej wysokiej temperaturze. Mówię tutaj o dwudziestu paru stopniach w najbliższych dniach, ale nie będzie aż tak słonecznie jak dzisiaj, bo dzisiaj można przyznać, że poranek wakacyjny z taką temperaturą właśnie letnią.
Tak to latem nawet już jest, tak.
Dokładnie. No i po południu też temperatura zaskoczy w wielu miastach, bo blisko trzydzieści stopni będziemy mieć w niektórych regionach. Także naprawdę ciepły dzień. I to ciepło pozostanie nad Polską, ale, ale właśnie przez te najbliższe świąteczne dni będzie przetaczać się przez Polskę front atmosferyczny, co oznacza opady deszczu, ale też przy tak wysokiej temperaturze burze.
Czyli kalejdoskop zjawisk atmosferycznych.
Zgadza się. Będziemy ostrzegać, bo burza to zawsze niebezpieczne zjawisko, zwłaszcza że będziemy pewnie podróżować w święta. No ale jak dobrze wiemy, opady deszczu i burze nie trwają dwudziestu czterech godzin zazwyczaj.
Przejdzie.
Przejdzie. Wyłapujemy momenty ze słońcem, będziemy je na pewno mm, obserwować i, i będziemy czujni, żeby wybrać się na spacer po e, świątecznym żurku na przykład. E, Także warto z prognozami być na bieżąco, bo faktycznie mm, dużo się dzieje na tych naszych mapach i rozbieżność jest dosyć duża.
No to jak już mówisz,
Słońce będzie dzisiaj co niemiara w, w całym kraju. Nie zabraknie słońca nigdzie. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. To sprawdźmy, co się dzieje teraz. Słońce praktycznie wszędzie. Uważajmy na warmi, na mgły i zamglenia, bo te mogą o poranku przeszkadzać kierowcom. Wiatr jest słaby i umiarkowany, a na termometrach mamy już, można powiedzieć, wakacyjne wartości. Od dziewięciu do nawet piętnastu szesnastu stopni. Najcieplej jest w Katowicach i w Zielonej Górze. Ciśnienie tysiąc jeden hektopaskali. Co będzie działo się po południu? Można by powiedzieć, że rozpoczynamy sezon wakacyjny. Nie, oczywiście nie. To jest taki dzisiaj dzień bardzo sprawiedliwy, gdzie po południu temperatura osiągnie te wakacyjne wartości. Mówimy tutaj o dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu, nawet dwudziestu siedmiu stopniach w tym najcieplejszym momencie dnia na południu Polski. Najchłodniej będzie na Pomorzu Zachodnim dwadzieścia stopni, ale to i tak przy tym ciepłym powietrzu, które mamy w Polsce, bardzo przyjemna wartość. No i przede wszystkim dzisiaj temperatura odczuwalna będzie taka jak na termometrach. Proszę przygotować się na naprawdę ciepły, gorący dzień. Wiatr będzie słaby, południowy, a na barometrach tysiąc dwa hektopaskale.
Co czeka nas w kolejnych dniach? Już trochę aura się zmieni. Napłyną nad Polskę chmury frontu atmosferycznego i wilgotne powietrze. No i ciepło i wilgoć sprzyjają powstawaniu burz, które w piątek mogą pojawiać się w centrum i na południowym wschodzie, a deszcz na zachodzie. Na termometrach dalej ciepło, dalej te wysokie wartości, nawet do dwudziestu siedmiu stopni. W sobotę już trochę chłodniej, od czternastu do dwudziestu dwóch i uwaga, miejscami może przelotnie popadać deszcz, ale zarówno w piątek, jak i w sobotę w całym kraju też będziemy mieli momenty ze słońcem. I tak też będzie sytuacja wyglądała w kolejnych dniach. Słońce będzie się przebijać przez chmury. W niedzielę burze na północnym wschodzie do dwudziestu dwóch stopni. W poniedziałek do dwudziestu czterech, także ta temperatura nie będzie aż tak drastycznie się zmieniać. Z tym, że jeszcze kontynuacja burzowej aury na północnym wschodzie. No i we wtorek na zachodzie deszcz i burze, ale od czternastu do dwudziestu czterech stopni, więc też nie będzie aż tak źle, muszą Państwo przyznać. Ciśnienie będzie się wahać, ale też nie będą to drastyczne zmiany i drastyczne rozpiętości. Także um, spokojnych świąt oczywiście Państwu życzę, ale z prognozami bądźmy na bieżąco, bo tutaj dużo się dzieje. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, mówimy Klaudii Kroczek, a że mamy być z prognozami na bieżąco.